W tłusty czwartek słońce o nas nie zapomni. Szczegóły już teraz, Agata Swarnowska, zapraszam. dwunastego lutego pozostaniemy pod wpływem wyżu znad Karpat. Układ ten ładną pogodę będzie przynosił szczególnie na południu Polski. Poza tym nadal można spodziewać się zachmurzonego nieba i lokalnie symbolicznych opadów deszczu lub mżawki. Z południa kontynentu zacznie napływać dość ciepłe powietrze do Polski. Na wschodzie jeden, dwa i maksymalnie trzy stopnie w Rzeszowie. W Warszawie zobaczymy trzy stopnie, w Krakowie stopień niżej, czyli dwa stopnie. Podobnie w Gdańsku. Najcieplej będzie w Zielonej Górze, tam nawet sześć stopni powyżej zera. Ciśnienie atmosferyczne wyniesie tysiąc trzynaście hektopaskali. Wiatr będzie słaby i umiarkowany. W kolejnych dniach będziemy się cieszyć piękną pogodą oraz wysoką temperaturą powietrza. Szczegóły już wkrótce w specjalnej weekendowej prognozie pogody. Zapraszam.